Hej, cześć, dzień dobry, ja jestem Kuba, a to już jest ósmy odcinek z gry Until Dawn. W poprzednim odcinku straciliśmy aż dwie osoby, a były to Jess i... A jak on miał? Josh to był. A w tym odcinku zaczynamy jako Mike szukać zemsty za śmierć Jess. Sorry, <laughs> zapomniałem imienia, mimo tego, że przez, przed chwilą je powiedziałem. Yy, pamiętamy, że w poprzednim odcinku znaleźliśmy totem, który nam powiedział, iż mamy zaprzyjaźnić się z białym wilkiem, który tutaj gdzieś chodzi. A więc... Słyszę cię. Wiem, że tu jesteś gdzieś, wilku. Dlaczego on tak co chwilę opuszcza i podnosi tę lampę? No ale co jest tutaj? Tutaj nie ma absolutnie... O, jednak jest coś. Totem. Biały. Totem pomyślności. Wiem, że miałem tu nie zaglądać. O, ale totemu pomyślności nie przegapiłem żadnego. Nie, absolutnie. Co tutaj było? A, to, że ja muszę do... Dobra, <laughs> już... Dobra, już wiem na, na jakiej zasadzie to działa. A działa to na tej zasadzie, że prawdopodobnie nie uda mi się tego osiągnąć, ponieważ nawet nie pamiętam, jak ten gościu się nazywał, który tam był pokazany. Dobra, to może ja zerknę tutaj na chwilę. To był Matt. Okej, czyli mamy totem, który mówi nam, że Mattowi można jakoś pomóc, ale nie wiem absolutnie, jak to zrobić, więc pewnie się to nie uda. Ale wyjął. Co tu jest?
Awesome. Why wouldn't I end up in the creepiest place on planet Earth?
Zakaz wstępu. Ze skutkiem natychmiastowym uznaje się dalsze użytkowanie obiektu, przebywanie na jego terenie za bezprawne. Data dwunastego czerwca pięćdziesiąty czwarty. Okej. Dobra, pytanie, czy te drzwi można otworzyć, czy jednak muszę iść naokoło. Można otworzyć. Czy te drzwi się od razu zamkną za mną? A on samemu wchodzi automatycznie. To trochę skasztaniłem. W takim razie.
Może tam jakaś brońka by była. O, wilczki.
Whoa.
Nie próbuj tego otworzyć, jeśli nie jesteś uzbrojony. <laughs> Chyba że mogę to kliknąć. I to coś zmieni. Nie, to tylko mówi, że mam zamknięte. Okej. Warto wiedzieć. W takim razie... A, to jest jakiś kościółek, a przynajmniej tak to wygląda. W sensie, no krzyże tam są, tak? To... Moja interpretacja może nie być prawidłowa, ale tak mi się wydaje, że to może być w jakiś sposób religijnie powiązane. Znaleziono wskazówkę.
That's weird. I just forced them all out?
Data czwartego stycznia pięćdziesiąty drugi rok. Do personelu sanatorium. Od pan Roche. Odpowiedź: ratowanie górników. Przypominam, że w dniu jutrzejszym, piątego stycznia, ma zostać zakończona akcja ratunkowa w kopalni. Ponieważ liczba pozostałych przy życiu górników nie jest znana, proszę o przygotowanie wszystkich łóżek na oddziale. A. E, prasa pojawi się na miejscu jutro. Musi zobaczyć, że zapewniamy górnikom najlepszą możliwą opiekę. Proszę pamiętać o tym, że dziennikarze pod żadnym pozorem nie mogą zostać wpuszczeni na oddział psychiatryczny. Niedopilnowanie tego pozosta- postawiłoby pana Braga i całe sanatorium w bardzo złym świetle i zaowocowałoby natychmiastowymi zwolnieniami. Będziesz potrzebować zatyczki do nosa. Ci, ci goście strasznie śmierdzą. Okej, później sprawdzimy na koniec, co daje ta wskazówka. I ile innych wskazówek już pominąłem. Rozumiem, że tutaj nic nie ma. Tak. Więc w takim razie spróbujmy pójść tam, o. Może będzie tu jakaś broń. Albo przynajmniej totem kolejny. Albo nie będzie nic. A jednak coś jest. W takim razie przesuń to i wchodzimy niżej, głębiej.
Damn it.
Hmm. No dobra. Jesteśmy tutaj, więc raczej już nie wejdziemy na górę, więc prawdopodobnie znowu odstawiłem kasztaniadę, ponieważ tam były jeszcze w środku jakieś drzwi, do których można było wejść. W sensie nie drzwi, tylko korytarz. Tu można wejść na górę. Nie można wejść na górę, gdyż drabina jest rozwalona, więc obstawiam, że muszę przejść naokoło, chyba że będzie można po tym wejść. Nie będzie można po tym wejść. A więc idziemy tutaj. A to, że jestem tutaj, daje mi absolutnie... Wow, przesunąłem... Przesuwam beczkę. Co mi to daje? A, mogę na nią wejść, spoko. To jeszcze się tutaj rozejrzyjmy. Właśnie, kolejny totem. Żółty. Totem straty. Pozwólcie, że totemy akurat będę zaglądał. Znowu przegapiłem jakiś totem. To jest bardzo nieładny totem, nie podoba mi się. Ale znając życie, doprowadzę do wydarzeń z tego totemu. Właź wyżej, Mike. Dawaj. Eee, raz. Dobra, jesteś. I teraz tutaj, tędy mogę spaść? Nie. W takim razie na spokojnie, albo mniej spokojnie, bo przecież mogę nacisnąć sobie L jeden, żeby iść szybciej, co z tego, że to nie dawało nic w tym przypadku. I co mi daje wejście tędy?
Oh. That's different.
No, miła odmiana, ale odmiana czego? Aha, czyli zatoczyłem koło, ale przynajmniej znalazłem totem. Kolejny. Spoko. No, bo tędy byłem tutaj, tam była ta notka. I właśnie tutaj jest to przejście, o którym mówiłem, że jest.
Okay.
At that.
No. Sanatorium Blackwood Pines, otworzone w dwudziestym drugim roku, Mens sana in corpore sano. Spoko. W takim razie zmierzamy do admina. Mm, co tu można znaleźć? Safe. Czy ten safe będzie można w jakiś sposób
Oh. Someone really wanted to take a peek inside.
otworzyć? Dawaj, tu będzie jumpscare. No prawie. Bierz pieniądz. To nie jest pieniądz. trzydzieści kart zegarowych z kopalni. Okej. Czyli ktoś chyba chciał to ukryć, że... Nie wiem, jakby tam na notce było, że przestają szukać ludzi, więc obstawiam, że to z, nich, z nimi może być coś wspólnego. I nie do końca to się może podobać niektórym. Nie wiem, co mówię, po prostu mówię. Uszkodzony aparat, co to za wskazówka? Dobra, nie, ja muszę w takim razie zobaczyć to, pozwólcie. To było to ogłoszenie, informując personel o konieczności przygotowania łóżek dla ofiar wypadków w kopalni górników umieszczono w sanatorium, by mogli dojść do zdrowia. Uszkodzony aparat, obiektyw aparatu został rozbity, wygląda na to, że ktoś zrobił to celowo. To jest plik trzydziestu kart czasu pracy z kopalni, który zamknięto w sejfie. Wynika z tego, że w kopalni uwięzionych zostało trzydziestu górników. No, czyli tak jak myślałem. Do nieznajomego coś było? Nie. Do bliźniaczek też nie. No, czyli jeszcze tutaj pewnie gdzieś mogę znaleźć jedną wskazówkę. No i to w sumie z tymi kopalniami jak na razie, w sensie z wydarzeniami w pięćdziesiątym drugim idzie mi najlepiej. Dobra, tam jest piwnica, więc wiadomo, że tam nie idziemy. Idziemy w takim razie tutaj. I od razu coś się rzuca w oczy.
Huh.
Dobra.
Intrigue on Blackwood Mountain.
Dziennikarz zaatakowany na górze Blackwood. Blackwood Pines A B dziennikarz Alberta Bugle. Został wczoraj zaatakowany przez ochronę sanatorium Blackwood. Mężczyźnie udzielono pomocy lekarskiej. Starszy reporter Chuck Bernstein chciał przeprowadzić wywiad z górnikami, których uratowano w trakcie wtorkowej akcji. Mężczyźni spędzili pod ziemią trzy tygodnie po tym, jak w grudniu ubiegłego roku doszło do zawału w kopalni Northwest Mine.
Z uwagi na skrajne wygłodzenie i stres pourazowy skierowano ich na leczenie w sanatorium Blackwood. Jefferson Bragg, właściciel kopalni i sanatorium, powiedział wczoraj Bugle, że incydent był niefortunny i że rozpoczęto już wewnętrzne dochodzenie w tej sprawie. Stwierdził również, że Bernstein przebywał na terenie sanatorium bez pozwolenia. Mówi, że napaść była wynikiem kłótni, która wywiązała się po tym, jak skonfiskowany został aparat Bernsteina. Spoko, i rozumiem, że to nie tu, to będzie tutaj. A, to musi być aparat, o którym wspomniał artykuł w gazecie. A tutaj to. Gazeta z artykułem o reporterze, któremu nie pozwolono spotkać się z uratowanymi górnikami. Okej, czyli już zaczynam <laughs> przegapiać jakieś rzeczy, tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż mam wrażenie, że dosyć dokładnie sprawdzam każdy jeden zakamarek. Może tutaj coś jeszcze będzie. Szczurek na pewno. Dawaj, co tu jest? Raport medyczny do stanu górników, na temat stanu górników. Lekarz prowadzący doktor N H F, N H F Bowen. Raport medyczny. Raport na temat stanu zdrowia dwunastu górników przyjętych do placówki po zawale w kopalni i akcji ratunkowej, które miały miejsce w Blackwood Pines. Rozpoznanie wstępne. Przyjmując dwunastu pacjentów do placówki medycznej w sanatorium, spodziewaliśmy się ludzi skrajnie wycieńczonych, zdezorientowanych, wychu-, wychudzonych i umierających z głodu. Na szczęście stan zdrowia górników wydaje się stosunkowo dobry, nie stracili też dużo na wadze. Najprawdopodobniej udało im się znaleźć w kopalni jakieś zapasy żywności. U kilku starszych mężczyzn, zgodnie z przewidywaniami, stworzono zaburzenia czynnu, czynności układu oddechowego, a także objawy zapalenia płuc. Trwające dwadzieścia trzy uwięzi-, dni uwięzienie odbiło się na ich pis-, mm. Odbiło się na ich psychice. Niektórzy członkowie grupy doznali szoku związanego z powrotem do cywilizacji i ponowna adaptacja sprawia im problemy. Choć ich fizyczny stan zdrowia jest znacznie lepszy niż oczekiwano, wydaje się, że czas spędzony w kopalni odcisnął piętno na pozostałych aspektach zdrowia. Leczenie. Ze względu na delikatny charakter niektórych pacjentów zdecydowaliśmy się odciąć skrzydło A sanatorium. Ewaluacja psychologiczna zostanie przeprowadzona tak prędko, jak to możliwe. Pacjenci z zaburzeniami czynności układu oddechowego zostali poddani bronchoskopii, przepisano im także streptomycynę. Pozostali znajdują się pod ścisłą dwudziestoczterogodzinną obserwacją. Podpisano doktor Nicholas Henry Fowlis Bowen. Jeden z tych gości próbował mnie ugryźć. Muszę poinformować o tym doktora Bowena. Ja wam powiem, że ja bym no, nie, nie dał rady w takiej... O, znaleźliśmy to. Eee...
Aha, czyli jakby long story short, dwunastu było, a osiemnastu dalej było w środku. Ale ja bym... Ja bym psychicznie nie wyrobił, jakbym został na dwadzieścia trzy dni zamknięty. Ja bym po prostu wykitował. Więc w ogóle szacun do tych ludzi, że oni przeżyli, chyba że yy, i udało im się po prostu wydostać, mimo tego, że tam było napisane, że psychicznie tam nie do końca im dobrze szło. Mm, w każdym razie zeszliśmy do piwnicy, czyli miejsca, które po prostu uwielbiam. O, kruczek. Weź tą maczetę.
Oh shit. Gross.
Instant bierz tą maczetę. No i, no i mamy maczetkę. Będzie czym się bronić ewentualnie. Schowałeś to do... A, dobra, nie schowałeś tego do pochwy, tylko... W sensie na pokrowca, tylko po prostu wsadziłeś sobie pod pasek czy coś. Dobra, kamera prowadzi w tamtym kierunku, więc... Tu jest poboczniak, to już trzeba logicznie patrzeć na tą grę. Dobra, jumpscare. Bu.
Holy shit. Oh.
Krzesło do krępowania.
What happened here?
Spoko. Nie oceniam. A myślałem, że kamera za mną podąży. Ale jak nie, to nie. A tam do środka można wejść? Można. A tutaj przez okienko zajrzę? Nie.
Twisted fuckers like to watch, I guess.
Okej, i rozumiem, że... Sorry, ale jestem tak zainteresowany akurat tym wątkiem tutaj. Krzesło wyposażone w skórzane pasy mające unieruchomić pacjenta. Jest pokryte krwią. Wygląda na to, że użyto go do jakiegoś dziwacznego eksperymentu. Jeśli chodzi o te zajścia z pięćdziesiątego drugiego, to jestem bardzo ciekawy, co tam się wydarzyło, dlatego tak co chwilę zaglądam. Zastanawiam się w ogóle, czy tam jak byliśmy piętro wyżej, to czy można było wejść po schodach jeszcze wyżej, bo mi się wydaje, że tam były jakieś schody, ale mogło mi się tylko wydawać.
Tam widziałem, że coś mrygało. I chyba można tam pójść. Tak jest. How many days will... No, zaraz to i tak przeczytamy.
Oh, this is... What could... Uh, who?
Ile jeszcze dni będą nas tu trzymać?
Who the hell would have...
Nie wiem. Myślałem, że to będzie jakiś wpisik do dzienniczka o wydarzeniach z pięćdziesiątego drugiego, ale nie, to nie. Dobra, tu jest korytarz dalej, to był pies, ale dygłem. Spoko. No, ta gra jest już mocna, wam powiem. Odpowiedź natychmiast. Należy za wszelką cenę trzymać reporterów i innych węszących z daleka. Western Province Telecommunications Co.
Gee, who wouldn't want press snooping around this paradise?
Telegram. Eee, bla, bla, bla. Nowe dane o wypadku przyjęto dwunastu ocalałych do sanatorium. Możliwe urazy psychiczne, być może trzeba ich izolować. Miejsc miejscowa prasa zaczęła drążyć. Może stać się problemem. Proszę o dalsze rady. I co jest na ten temat? O! Aktualizacja. Według telegramu właściciele próbowali coś zatuszować. Mhm. Ale przegapiliśmy jedną rzecz chyba. Telegram ostrzegając przed zainteresowaniem. Właściciele kopalni próbowali coś zatuszować. No, standardzik. Po co się przyznać do winy, skoro możesz po prostu wziąć i wszystko zatuszować. Ale jesteś piękny. Coś tu masz? Kamera się obróciła, jakby coś tutaj mogłoby być. Jednakowoż niczego tutaj nie widzę. A tutaj postawili specjalnie te światło, żeby cień na psiaka był. Mm, w takim razie oczywiście, że mam iść tam, więc pójdę tutaj. To jest logiczny wybór. O, tu jest to krzesło. A, ale tutaj mnie nic tu... Ale tak to tutaj nic nie ma, to słabo troszeczkę. W sensie obstawiam, że jakbym przegapił tamto wejście, to...
Okej. Jest to co najmniej przerażające, niepokojące i wszystko, co tylko mogłoby być. W sensie, no, jakby...
Whoa, whoa, whoa. Is this what he was feeding them?
Ała. Ała. No i co? Mike nie ma paluszków. No nie mów, że sobie teraz to... Otwórz sidła. Okej. To jednak amputujemy paluszki.
Shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit.
Oh shit, oh shit.
Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit.
<laughs> Ale uwielbiam jego reakcję. Wiem, co muszę zrobić, ale nie wiem, czy mam wystarczająco siły. A, poczułem to. Ale no mogłem się tego spodziewać, że to nie będzie takie proste, no. W sensie, że to nie będzie takie przyjemne. Aktualizacja efektu motyla. No te efekty motyla sobie podsumujemy
Mighty. Whoa.
na koniec.
Catch a tiger by the toe if he let him go. I don't know what the fuck to go.
<laughs> Piękna wyliczanka.
Okay.
Uwielbiam. W każdym razie tutaj coś szło i...
Well, this place just gets better and better.
Okej. Dziwna czaszka. Ludzka głowa zakonserwowana w formaldehydzie. Spoko. Szanuję. Chyba. Dobra, tych drzwi może na, na razie nie będę ruszał. Zobaczmy, co jest tutaj. Oczywiście, że mogę otworzyć te szafki. I któraś to będzie jumpscare. Bu. Albo w którejś będzie ciało. Co chłodnie, tak?
Dawaj, etykieta identyfikacyjna. Nicholas Bowen, zaatakowany przez jednego z pacjentów. Śmiertelne rany szarpane gardła. A ty przypadkiem nie byłeś... Ty przypadkiem nie byłeś panem reporterem? No tak, to jest druga z kolei, więc w trzeciej będzie jakiś szczur, który mi wyskoczy i mnie przestraszy, tak jak Rosomak. W... chyba czwartym odcinku albo trzecim. Nazwisko zmarłego zmarłej Sarah Smith, data zgonu dwudziestego czwartego lutego pięćdziesiątego drugi rok. Niniejszym poświadczam, że zajmowałem się zmarłą począwszy od ósmego marca pięćdziesiątego pierwszego do dwudziestego czwartego lutego pięćdziesiątego drugiego i widziałem, i widziałem ją żywo po raz ostatni w dniu dwudziestego czwartego lutego pięćdziesiątego drugiego. Dobrze, witam po cięciu. Yy, czytamy dalej. Przyczyny śmierci: ciężkie rany szarpane brzucha, obrażenia wewnętrzne w obszarze jamy brzusznej, utrata krwi w wyniku obrażeń. Do jej śmierci doszło w wyniku działania przyczyn zewnętrznych, przemoc. Proszę wypełnić także poniższe pole. Wypadek, samobójstwo, zabójstwo, zabójstwo. Co? Wy... Wypadek, samobójstwo, zabójstwo. A, że który z tych trzech. Pochodzenie obrażeń, rany zadane ostrym przedmiotem, prawdopodobnie paznokciami. Dodatkowe uwagi. Ewentualne dodatkowe uwagi proszę umieścić w przewidzianym na to polu na odwrocie. Podpisano doktor... Yy, Nikola... A, Nicholas Bowen to jest jednak lekarz. Nie wiem. Yy, dobra, co jest tutaj? Dodatkowe uwagi. Ciało zostało znalezione dopiero sześć do ośmiu godzin po śmierci. Fragmenty jelit i nerek zostały najprawdopodobniej spożyte przez napastnika. A, czyli wilczek przyleciał. Przyszedł w sensie. Dobra, i tu będzie jumpscare. Bu. No, albo ciało, tak jak mówiłem, jedno z dwóch.
Oh, fucking sick.
Eee.
That's fucking sick.
W pełni się z tobą zgadzam. O, jeszcze szczurek. Czyli oba. I co, wyciągniesz do mnie rękę, ugryziesz mnie? Czy co zrobisz?
Okay, let's check this out.
A, bo ja potrzebowałem tego, żeby drzwi otworzyć, to nawet nie wiedziałem. O, odwaga mi wzrosła, dowcipność spadła i szczerość trochę urosła. Jest dobrze. A już tego jednego raczej nie odzyskam. Identyfikator, Nicholas Bowen, to jest tutaj lekarz Nicholas Bowen był na dole napisany. Ogólnie akcja jest co najmniej porąbana.
No, ale teraz to mogę otworzyć. Za pomocą tego. I weź tą kartę jeszcze. I właśnie, teraz ja będę mógł te drzwiczki otwierać. O, zawróć. Zawróć, gdy będzie to możliwe. A ty masz dalej tuż. Tak, masz. Właśnie, bo ja zdecydowałem się przy drugim podejściu od razu amputować zamiast e, próbować otworzyć, ponieważ byłoby, było ryzyko, że się rozwali bardziej maczetka, bo możecie zobaczyć, że tam już jest troszeczkę uszkodzona na dole. Chodźcie! I wolałem nie ryzykować, że stracę broń absolutnie. Michael, stój, to wszystko jest do zeksplorowania. Jednak nie. To jeszcze nie ja kieruję. A, bo to jeszcze scenka jest.
Isn't this a quaint little psycho crib?
Jak miło. Może my też tutaj sobie uwiniemy gniazdko. Tych drzwi lepiej nie otwierać. No, nawet nie mogę. Ale dobra, myślę, że w tym może... Eee, jeszcze raz. Język mi się ostatnio plącze. Mam na, y, myślę, że możemy w tym momencie zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka, suba, komentarz. Do zobaczenia w kolejnym i cześć!